Dzień dobry Państwu. Jest mi bardzo miło rozpoczynać merytorycznie, można powiedzieć, tę część konferencji od wykładu właśnie na temat pasywnego inwestowania, dlatego że uważam, że pasywne inwestowanie to jest ten rodzaj inwestowania, który powoli, na szczęście, staje się taką naszą codziennością w zarządzaniu finansami, a przynajmniej mam taką nadzieję. Kim jestem? Przede wszystkim finansistką. Całe moje życie zawodowe jest związane z inwestowaniem. Zajmuję się przede wszystkim rynkiem surowcowym. Taka jest moja nisza inwestycyjna, na której wyrosłam, o której też napisałam książkę Świat Surowców. Inwestuję od lat, zakładam przedsiębiorstwa od lat i założyłam społeczność Girls Money Club, czyli społeczność aktywizującą kobiety na rynku kapitałowym. W tym momencie jest nas około 50 tysięcy już. Wykładam często, uwielbiam też pojawiać się na konferencjach i mówić o inwestowaniu. To jest moja ogromna pasja. I również bardzo dużo podróżuję i przede wszystkim traktuję pieniądze i też staram się mówić o pieniądzach i o inwestowaniu jako o pewnym narzędziu, które prowadzi do pięknego życia i spełnionego życia. I też staram się traktować to inwestowanie i pokazywać je jako sposób właśnie na codzienne zarządzanie finansami. Czyli już nie tylko dbanie o zarobki, nie tylko dbanie o oszczędności, ale właśnie inwestowanie jako naszą codzienność. Dzisiaj właśnie otwieram tę naszą konferencję, dlatego ten mój wykład będzie dość prostolinijny. Opowiem bowiem o tym, w jaki sposób budować sobie ten portfel. Bardzo prosto, od czego w ogóle zacząć i jak do niego podejść w kontekście jego struktury. Przede wszystkim często się mówi o teorii trzech portfeli w kontekście budowania swojego ogólnie codzienności inwestycyjnej, czy też podziału swoich pieniędzy. Tym portfelem pierwszym jest poduszka finansowa, czyli pieniądze zainwestowane zachowawczo, bardzo bezpiecznie. Często to są te pieniądze, które są takim naszym żelaznym kapitałem, czasem leżącym na lokatach, dużo częściej już, przynajmniej coraz częściej w obligacjach detalicznych, a więc to jest ta część kapitału, która ma być zainwestowana zachowawczo. Drugi portfel to właśnie portfel inwestycji długoterminowych. Moim zdaniem zarówno poduszka, jak i portfel długoterminowy są dostępne i powinny być częścią właśnie finansowej codzienności praktycznie każdej osoby, dlatego że są one bardzo dostępne. I ten portfel inwestycji długoterminowych to ten portfel, o którym dzisiaj nieco opowiem. No i portfel spekulacyjny, krótkoterminowy, absolutnie opcjonalny, o którym bardzo często, przynajmniej dotychczas, mówiło się w kontekście inwestowania, ale prawda jest taka, że to właśnie pasywne inwestowanie, czyli ten drugi portfel, powinien być naszą bazą, natomiast ewentualnie, czy też ewentualne poszukiwanie takich rynkowych okazji, poszukiwanie sposobów na zwiększenie swojej stopy zwrotu powinno być w tym trzecim portfelu, który jest opcjonalny, dlatego że po prostu nie wszyscy mają na niego czas.
Co może się znajdować w takim długoterminowym portfelu? No, pierwsze miejsce jest tutaj mało odkrywcze, zważywszy na to, na jakiej konferencji jesteśmy. Oczywiście fundusze ETF. Fundusze ETF to jest absolutny hit inwestycyjny ostatnich lat, nie bez przyczyny. W tym momencie są to instrumenty, z których korzystają inwestorzy instytucjonalni, doświadczeni, jak również inwestorzy indywidualni, początkujący, więc to jest ich ogromna zaleta, właśnie ta wszechstronność. Często jako bazę takiego długoterminowego portfela wymienia się fundusze ETF oparte o szeroki indeks akcji, czyli po prostu obejmujące wiele spółek z całego świata. Ale też często w długoterminowym portfelu dorzucamy sobie obligacje, czy to te detaliczne, czy to te notowane na giełdzie. Możemy również dorzucić złoto inwestycyjne w wersji fizycznej lub oczywiście również w wersji ETF czy też ETC. Duże, stabilne spółki wypłacające dywidendy oraz opcjonalnie również nieruchomości. Najczęstszy zestaw bazowy początkującego inwestora, przynajmniej z tego, co też ja obserwuję wśród osób, które zaczynają dopiero swoją przygodę z rynkiem kapitałowym, to akcje plus obligacje plus złoto. I tak naprawdę wszystko możemy opakować w fundusze ETF, co jest właśnie pięknem tego rynku. Jest kilka takich zasad, co do których warto się trzymać, jeżeli chcemy taki portfel zbudować. Ja wymieniłam 4 zasady, o których opowiem właśnie nieco więcej, zanim już przejdę do takich konkretnych, przykładowych proporcji. No ale taką pierwszą zasadą jest oczywiście dywersyfikacja portfela, czyli to, żeby ten portfel mieć zróżnicowany. Zresztą ETF-y w zasadzie, jeżeli mówimy tutaj o szerokim rynku, mają tę dywersyfikację już wręcz w siebie wbudowaną. No dlatego, że po prostu chcemy ograniczać ryzyko związane z jednym rynkiem, z jedną branżą. Kolejna zasada oczywiście wykorzystanie procentu składanego, czyli właśnie wykorzystanie tego czasu i tej cierpliwości do tego, żeby budować sobie optymalne stopy zwrotu. Natomiast zamiast próby takiego timingu na rynku, zamiast próby wyszarpnięcia z tego rynku jak najwyższych stóp zwrotu i też, co często bywa nieefektywne, jeżeli nie mamy na to wystarczająco dużo czasu. Więc ten procent składany i ta cierpliwość na rynku kapitałowym w inwestowaniu, zwłaszcza w portfelu długoterminowym, jest absolutnie kluczowa. Ciągły rozwój, dlatego że jeżeli już ktoś ma swoje pierwsze doświadczenia na rynku kapitałowym za sobą, to prawdopodobnie wie, że rynek cały czas się zmienia, że to jest po prostu żywy organizm i że nawet pomijając już fakt, że w ciągu ostatnich lat istotnie zmieniły się w ogóle nasze możliwości, to w co możemy inwestować także długoterminowo, To dodatkowo też ważnym elementem takiego rozwoju siebie jako inwestora, jako inwestorki jest po prostu zarządzanie swoimi emocjami, też dbanie o to, żeby mieć odpowiednią strategię, żeby być przygotowanym, przygotowaną właśnie na zarządzanie tym kapitałem w odpowiedni sposób. Zresztą za chwilkę o tym jeszcze będzie trochę. I indywidualna strategia inwestycyjna, czyli po prostu personalizacja. Nawet w tworzeniu długoterminowego portfela możemy się tutaj pokusić o pewną personalizację, dlatego że mamy co prawda pewne ogólne zasady, ale później często się okazuje, że my czujemy się z jakimś konkretnym portfelem nieco lepiej niż z innym i że być może przesuwamy się w stronę bardziej tego zwiększonego ryzyka, a być może też bardziej przesuwamy się w stronę ostrożności, zachowawczości właśnie ze względu na to, że to z różnych przyczyn jest dla nas lepsze albo sądzimy, że jest dla nas lepsze, lepiej to po prostu czujemy. No i teraz więcej, tak parę słów o każdej z tych zasad. Pierwsza zasada, czyli dywersyfikacja portfela, oczywiście polega na jego zróżnicowaniu i bardzo często taka baza, czyli taka pierwsza rzecz, którą się robi w kontekście dywersyfikacji swojego portfela, to oczywiście wybiera się instrumenty oparte o szeroki rynek. Często to są instrumenty, czy taką bazą naszego portfela są ETF-y oparte o szeroki rynek akcji globalnych, o indeksy MSCI All Countries World Index czy FTSE All World. Mamy też globalne ETF-y akcyjno-obligacyjne. Tutaj takim, można powiedzieć, standardzikiem, klasykiem na start często jest Vanguard Life Strategy w różnych proporcjach, więc to jest często, te ETF-y oparte o szeroki rynek akcji, to jest często taka absolutna baza. Coś, od czego zaczynamy i wokół też czego budujemy już resztę naszego portfela. Ważne jest też to, i to jest również kwestia, którą ETF-y w dużym stopniu zapewniają, umiędzynarodowienie naszych pieniędzy. Dlatego, że w obliczu tak wielu globalnych zmian na bardzo różnych rynkach, w obliczu dużej niepewności związanej co do tego, czy na przykład postawić na kraje bardziej rozwinięte, a może na bardziej perspektywiczne kraje rozwijające się, ale też w obliczu tego, że często nasze zarobki, nasze miejsce zamieszkania są powiązane z jednym krajem, to właśnie tym bardziej warto ten swój portfel umiędzynarodowić. I często jest tak, że gdy na przykład mieszkamy w Polsce, zarabiamy w polskich złotych, takim sposobem na dywersyfikację jest po prostu kupowanie ETF-ów, które są oparte o indeksy międzynarodowe, o indeksy globalne, czyli przenosimy część ekspozycji, część naszego kapitału de facto na rynki, które są w mniejszym stopniu związane z naszym krajem. I oczywiście wiadomo, że czasem to zadziała na naszą korzyść, czasem niekoniecznie, no ale tutaj ta zasada no dosłownie przysłowiowego nie wkładania wszystkich jajek do jednego koszyka właśnie polega na tym, że wychodzimy z tym naszym kapitałem na świat i że teraz to możemy zrobić bardzo prosto. To jest właśnie najlepsze w ETF-ach.
Z kolei na przykład, jeżeli mamy, powiedzmy, nawet mieszkając w Polsce, zarobki w euro, jeżeli jesteśmy zatrudnieni w zagranicznej instytucji, z jakichś przyczyn na przykład też chcemy powiązać nasze życie być może z mieszkaniem za granicą, to wtedy też możemy mieć większą ekspozycję na polski rynek. Zwłaszcza, że też mamy przecież możliwości zaopatrzenia się w ETF-y dotyczące lokalnego rynku. Ważne jest, żeby pamiętać w kontekście dywersyfikacji, że przynajmniej w takiej bazowej teorii, takich bazowych zasadach konstrukcji portfela inwestycyjnego długoterminowego, to akcje powinny być tym elementem napędzającym stopy zwrotu, długofalowo oczywiście, w takiej długoterminowej perspektywie i to akcje jednak bardzo często stanowią trzon portfela, no bo inwestując w akcje stajemy się de facto współwłaścicielami, współwłaścicielkami wielu międzynarodowych instytucji i dużych globalnych korporacji i my uczestniczymy w tym wzroście gospodarczym, który się na świecie dzieje. Natomiast obligacje i złoto często stanowią, zwłaszcza dla osób na początkowym etapie, taki element stabilizujący portfel. I często właśnie, oczywiście też możemy wybierać różnego typu obligacje. W przypadku złota tutaj ten wybór już jest, można powiedzieć, nieco mniejszy, dlatego że często to są albo ETF-y, albo jeszcze na przykład domieszka złota fizycznego, ale to są takie elementy, które najbardziej się przydają w momentach dużych zmian na rynkach akcji, krachów, kryzysów, ogólnie załamań związanych z wieloma różnymi rzeczami. Ostatnie lata pokazały, że takie nawet mini krachy, nawet krótkie, ale dynamiczne osunięcia kapitału potrafią być istotne. I wtedy właśnie te obligacje i złoto się przydają. O czym z kolei warto pamiętać, gdy mamy do czynienia z zasadą procentu składanego? Przede wszystkim o tym, że czas jest naszym największym sprzymierzeńcem, jeżeli inwestujemy długoterminowo. To nawet się mówi, że time in the market is more important than timing the market, więc coś w tym jest, dlatego że większość z nas po prostu nie ma czasu na to, żeby się zajmować tym timingiem i próbą wstrzelenia się w najlepszy moment na kupno i sprzedaż akcji czy też innych instrumentów. Natomiast większość z nas ma jednak jakieś określone zasoby czasowe na to, żeby skonstruować swój portfel długoterminowy i po prostu z takim skonstruowanym portfelem poczekać na wypracowane stopy zwrotu. W przypadku ETF-ów opartych o akcje oczywiście warto pamiętać, że to długofalowe podejście ma największy sens, dlatego że My nigdy nie jesteśmy w 100% pewni, co się wydarzy w pierwszym roku naszych inwestycji albo w drugim roku naszej inwestycji. Natomiast jednak bardzo często im dłuższy jest ten okres naszego inwestowania, tym większa szansa nie tylko na pozytywną stopę zwrotu, ale też na atrakcyjną stopę zwrotu właśnie w takiej długoterminowej perspektywie. Więc jednak posiadanie tego długoterminowego podejścia w długoterminowym portfelu, co ma oczywiście sens, jest tutaj istotne. Przy tworzeniu strategii też warto się zastanowić, jaki jest taki maksymalny drawdown, który jesteśmy w stanie zaakceptować, czyli czy na przykład, jeżeli rynek osunie się o 20%, to czy dla nas to jest dużo, czy to jest mało? Czy my jesteśmy w stanie to przeczekać, czy jednak to już jest dla nas na tyle niekomfortowe, że po prostu nie chcemy tego przeżyć? I wtedy oczywiście można sobie dopasować te proporcje, na przykład akcji i obligacji w nieco inny sposób, taki, żeby te maksymalne osunięcia kapitału były nieco mniejsze. No ale oczywiście tak biorąc pod uwagę też perspektywy długofalowe na rynku akcji i na rynku obligacji, no to często jest tak, że im więcej tego ryzyka jesteśmy w stanie zaakceptować, na tym większe długofalowe, na tym wyższe długofalowe stopy zwrotu możemy liczyć. Tutaj jednak napisałam o tym dlatego, że każdy, czy też każda z nas ma takie swoje wewnętrzne też preferencje i ja na przykład jestem dużą zwolenniczką takiego podejścia, żeby sobie dopasować ten portfel do siebie. I jeżeli nie chcemy mieć na przykład 90% akcji w naszym portfelu, bo czujemy się z tym niekomfortowo, mimo że na przykład mamy 25 lat i jeszcze mnóstwo czasu na inwestowanie przed sobą, to nie musimy mieć tych 90%. Możemy mieć 75%, to też będzie ok, i 60% też będzie ok. Najważniejsze jest to, żeby w ogóle zacząć inwestować długoterminowo i wykorzystać ten czas, który mamy. Zasada ciągłego rozwoju jest ważna również dla inwestora czy inwestorki długoterminowej, bo oczywiście na start, gdy tworzymy swój długoterminowy portfel inwestycyjny, to my nie musimy, mówiąc kolokwialnie, za dużo kombinować. Są pewne zasady jego konstrukcji. Nie musimy mieć dużej wiedzy ani doświadczenia, natomiast jednak warto to zrobić mądrze, czyli przygotować sobie pewną strategię, wiedzieć, co oznaczają konkretne proporcje w naszym portfelu, czyli co oznacza, jeżeli będziemy mieć na przykład właśnie wspomniane 90% akcji, a co oznacza, że będziemy mieć te 60% akcji. Co oznacza, gdy dodamy ETF na konkretne obligacje, na przykład te bardziej krótkoterminowe, a co oznacza, jeżeli na przykład dodamy ETF na obligacje 20-letnie, na przykład amerykańskie. Więc warto mieć oczywiście wiedzę, w co my inwestujemy, bo zrozumienie tego tematu to jest w ogóle podstawa mądrego inwestowania. <coughs> Przepraszam.
Ale mimo wszystko ta konstrukcja podstawowa naszego portfela nie jest nie do przeskoczenia dla osoby początkującej. I to stworzenie strategii, o którym wspomniałam, jest również ważne właśnie dlatego, żeby w takich trudniejszych momentach, kiedy nasz portfel pewnie nie będzie wyglądał najlepiej albo faktycznie może się pojawić trochę stresu, podwyższona zmienność, krachy na rynkach finansowych, takie rzeczy się zdarzają regularnie, to gdy mamy strategię, to po prostu trzymamy się założonego planu. I ja muszę przyznać, że ja to już widziałam wielokrotnie, też na przykład pracując z kobietami, które zaczynały inwestować i tworzyły swoje długoterminowe portfele, że bardzo często było tak, że gdy faktycznie założyły sobie na starcie, że mają pewne proporcje, to później niezależnie od tego, co się wydarzyło po drodze, to jednak tych proporcji się trzymały. Więc gdy się pojawiał krach, to bardzo często dokupywały jeszcze ETF akcyjne, zamiast w panice je sprzedawać, czyli w zasadzie jakby nawet na poziomie osoby początkującej, gdy posiadamy strategię, to my jesteśmy w stanie po prostu świetnie wykorzystać te okazje, które się nadarzają i po prostu my rozumiemy, no, że po każdej nocy przychodzi dzień, po każdym krachu przychodzi odbicie. Co jeszcze jest ważne, że z czasem i też z naszą rosnącą wiedzą, my możemy do tego swojego bazowego portfela dodawać też różne dodatkowe instrumenty. Więc gdy na początku zaczynamy dopiero tworzyć długoterminowy portfel, no to często jednak zaczynamy od właśnie jakiejś proporcji akcji, czyli ETF-a opartego o szeroki rynek akcji, później jakiegoś na przykład ETF-a opartego o globalne obligacje albo dodatku obligacji detalicznych. Często dodajemy sobie ETF na złoto, czasem również złoto fizyczne. To jest taka nasza baza. Natomiast później z czasem my oczywiście też w zależności od naszych preferencji, zainteresowań na rynku kapitałowym możemy dodawać różne dodatkowe instrumenty. Możemy dodawać ETF-y oparte o spółki z konkretnej branży, bo na przykład ciekawi nas ta branża, pasjonuje nas, uważamy, że jest perspektywiczna. Możemy dodawać ETF-y na surowce, jeden z moich ulubionych, więc też mamy takie możliwości, ale musimy wiedzieć, jakie to jest ryzyko i też jaki udział właśnie w tym naszym portfelu chcemy takich instrumentów mieć. Możemy dodawać naprawdę instrumenty, które są oparte o tak szeroki albo tak wąski rynek, jak tylko nam się to podoba. No i w końcu zasada personalizacji też to jest coś, o czym też lubię wspominać i uważam, że też warto o tym wspominać, że właśnie nie ma takiej jednej idealnej proporcji dla wszystkich. Nie musimy podążać takim bardzo ściśle określonym schematem. Każdy schemat posiada pewne możliwości jego dopasowania do siebie, jego personalizacji. I oczywiście długoterminowa strategia jest oparta o pewne uniwersalne zasady. Zresztą nawet dzisiaj je podałam. Często akcje plus obligacje, jakaś domieszka złota może, ale mimo wszystko to, w jaki sposób te proporcje będziemy dobierać, już może zależeć stricte od nas. Jakie są czynniki, które się przekładają na personalizację naszej strategii? No chociażby nasz wiek. Bardzo często się mówi, że im bliżej do emerytury, tym więcej obligacji powinno być w portfelu, ale też prawda jest taka, że nawet jeszcze dla osób, które mają 50 kilka lat, bardzo często zaleca się jednak przewagę tych akcji w portfelu, więc też tutaj warto pamiętać, że to nie chodzi o aż tak dużą zachowawczość, jak nam się może wydawać. Sytuacja rodzinna, obecna i planowana, to ile mamy osób na utrzymaniu, to jak bardzo chcemy mieć bezpieczeństwo tego portfela, to też może wpływać na nasze decyzje. Podejście do ryzyka. Jedni lubią ryzyko bardziej, drudzy mniej. Oczywiście tutaj bardzo często tyle o sobie wiemy, ile nas sprawdzono i dopiero gdy następuje pierwszy krach i pierwsze osunięcie o te 25 czy 30%, widzimy, że albo nam się to podoba i dokupujemy, albo że mamy bardzo dużo stresu, no ale tak czy inaczej często to podejście do ryzyka już mniej więcej czujemy, gdy tworzymy ten portfel. Ważne, żeby mieć świadomość, jaki portfel się wiąże z jakim ryzykiem. Różnego typu zobowiązania, na przykład kredyt hipoteczny, już nie mówiąc o innych długach, to też jest coś, co oczywiście zmniejsza nasze możliwości podjęcia ryzyka. Plany zawodowe różnego typu, czy to związane z miejscem pracy, czy też chociażby z czasochłonnością naszego zajęcia, to też jest oczywiście ważne. Miejsce zamieszkania, to gdzie mieszkamy, wpływa na to też, jak dywersyfikujemy nasz portfel, jak go konstruujemy. No i oczywiście to jest tylko kilka czynników, takich kluczowych, najważniejszych, ale tych czynników może być znacznie więcej. No i tutaj mam kilka takich przykładowych portfeli i oczywiście czuję się zobowiązana, żeby powiedzieć, że to nie jest porada inwestycyjna, ale przygotowałam takie 4 portfele bazowe, które mogą zostać użyte przez inwestorów początkujących. I one uwzględniają w zasadzie i trochę tej poduszki finansowej, i ogólnie też długoterminowy portfel. W zależności też od tego, jakie my mamy zasoby finansowe, czy my inwestujemy 5 tysięcy złotych, czy 50 czy 500 tysięcy złotych, te portfele mogą wyglądać trochę inaczej. Ale na przykład często takim startem dla wielu osób początkujących jest na przykład trochę obligacji detalicznych i później bardzo szeroki indeks ETF, bardzo szeroki ETF oparty o akcje i obligacje. Portfel drugi też na przykład często mamy obligacje detaliczne plus na przykład trochę akcji, przez trochę akcji mam na myśli 75%, czyli mniej, ale już na przykład dodajemy sobie trochę złota.
Portfel trzeci, jeszcze bardziej tutaj namieszałam, ale on też może być uznany jako portfel bazowy, czyli znów mamy trochę obligacji detalicznych, wybieram te indeksowane inflacją, dlatego że są długoterminowe i też bardzo często po prostu zdejmują nasze myślenie z tego, czy my pokonamy tę inflację, czy nie. Ale dodałam też na przykład trochę ETF-a opartego o globalne obligacje skarbowe. Dodałam do tego oczywiście przewagę cały czas akcji. Tutaj też jeden z klasyków, czyli ETF oparty o indeks MSCI All Countries World Index. I też na przykład dodałam tutaj trochę takiego ETF-a opartego o akcje spółek dywidendowych. No bo też zawsze możemy sobie nawet już wśród tych akcji dodać coś więcej. Portfel czwarty. Tutaj mamy nieco mniejszy udział na przykład już tych obligacji detalicznych, ale też pamiętajmy o tym, że właśnie to, jaki my udział wybierzemy, zależy też od wielkości naszego portfela, bo często dla jednej osoby poduszka finansowa wynosząca 50 tysięcy złotych to jest cały portfel, a dla niektórych osób to jest 5% ich portfela, więc też miejmy świadomość tego, że dużo może zależeć od tego, ile my mamy po prostu, jakie mamy kwoty do dyspozycji. Tutaj oczywiście wrzuciłam też dużo akcji. Wrzuciłam również indeks ETF oparty o polski indeks mWIG40. Dlaczego mWIG40? Gdzieś to jest pomiędzy największymi spółkami, więc troszkę większe ryzyko, ale mimo wszystko też dużo ciekawych spółek. No i dodałam również złoto. Więc to są takie cztery portfele, które są zaledwie garstką wśród tych różnych możliwości, które mamy. I co jest ważne, też coraz więcej tych możliwości mamy właśnie lokalnie na polskiej giełdzie, no chociażby wspomniany tutaj zresztą przez pana prezesa ETC, można powiedzieć, na złoto. I to wszystko, bo widzę, że czas mi się skończył. Dziękuję bardzo. No i oczywiście zachęcam do pasywnego inwestowania, no i do tego, żeby się rozwijać na tym rynku.